W XV wieku Leonardo da Vinci napisał, że instrument ten zaopatrzony w heliks, dobrze wykonany z lnianego płótna z porami zaklejonymi woskiem, poruszony z wielką prędkością, wkręci się w powietrze i uniesie do góry. Taka przepowiednia z XV wieku sprawdziła się z nadzwyczajną dokładnością. Co prawda trwało to długo, zanim wymyślono odpowiednie materiały i konstrukcje, ale rzeczywiście ten z pozoru nierealny, fantastyczny pomysł sprawdził się. Kręcą się dzisiaj setki wirników, do których podwieszono kadłuby i te urządzenia latają. Latają i są niezwykle wspaniałymi urządzeniami transportowymi. Pytanie w ogóle, dlaczego śmigłowiec jest taki dobry? Otóż Po prostu dlatego, że jest to maszyna jedyna w swoim rodzaju, maszyna pionowego startu i lądowania.
Uważaj, z prawym kręgiem latają moi, z lewym lata aeroklub na śmigłowcach.
Fajnie jest. Wszystko wydaje się normalnie, ale pilot i ja wiem doskonale, że w tym przypadku wirnika nie napędzają turbiny.
Krąg na kierunku 280, wiaterek w kierunku 300.
Do ziemi jakieś 600 metrów, bagatelka.
Obroty wirnika bez zmian, a opadanie bardzo szybkie w tym momencie.
Tak jest.
No, bardzo szybkie, bardzo szybkie, tak. Wirnik obraca w tej chwili tylko strumień powietrza, który przecina maszynę.
Ale idzie niezwykle gładko maszyna, w ogóle drgań prawie nie czuję.
No, po prostu próbujemy wylądować tak jak helikopter może.
Krąg na kierunku 280, wiaterek w kierunku 300.
Na autorotacji. Wirnik jak parasol utrzymuje maszynę, naprawdę nie napędza go silnik, a mimo wszystko można znaleźć się na ziemi, no tak przynajmniej powiedział ten z lewej strony, stosunkowo bezpiecznie. Nie tylko pionowy start i lądowanie.
Lądowanie jak samolotem, a było już przez chwilę strasznie.
3 metry kwadratowe powierzchni wystarczy, żeby ta maszyna wzniosła się w powietrze i wylądowała. Niezastąpiony we wszystkich akcjach ratowniczych, w działaniach konstruktorskich, gospodarczych, tam gdzie nie ma dostępu, gdzie trzeba by budować specjalne drogi, żeby cokolwiek zrobić. No i wreszcie, co nie jest bez znaczenia, jest to maszyna, która znalazła niesłychanie szerokie zastosowanie dla celów wojskowych. I stąd między innymi wziął się, prawdę mówiąc, jej kolosalny postęp technologiczny i konstruktorski. Po prostu nie ma już dzisiaj od tych maszyn odwrotu. Mówią ludzie, że w stosunku do prawdziwego samolotu nie ma szans, bo ma mniejszy udźwig, bo jest mniej ekonomiczny, bo w przelocie osiąga znacznie mniejsze szybkości. To prawda, ale prawdą jest również, że tam, gdzie trafi śmigłowiec, nie trafi żadna inna maszyna.
Tam, gdzie nie prowadzą żadne drogi, gdzie nawet koń, cierpliwy pomocnik człowieka, wspina się z trudnością. Właśnie tam najczęściej trzeba dostarczyć ludzi, przewieźć tony ładunków, dźwignąć w górę setki kilogramów. Tu, gdzie nie przyleci żaden ptak, gdzie kłęby dymu przesłaniają niebo, a rozpalone słupy powietrza budują piekielne barykady, gdzie wstępu broni żar i blask. Tu ratunek przychodzi z nieba. Gwałtowny prysznic wodny, duszące płomienie proszki, to mało, wciąż mało. Ale ta maszyna równie szybko sypie, jak i wraca do bazy.
Błyskawicznie napełnia zbiorniki i wraca na pole walki. Nieważne, czy walczy się z ogniem, czy z żarłocznymi owadami. Tu liczy się jedno. Ta pomoc przychodzi z góry, szybka i skuteczna. A gdy na budowę nie dojedzie dźwig, wtedy ujawniają się największe zalety latającego wiatraka. Dźwignię w górę, położy gdzie proszą, może tak dźwigać we wszystkich kierunkach. Zawisnąć nieruchomo i przytrzymać. Jest nowoczesnym substytutem terenowego łazika, bo i wszędołaza lepiej dostarczyć na miejsce śmigłowcem. Przyzywany tylko wtedy, gdy nie można użyć już żadnego środka transportu, wykona każdą pracę, ale drogo każe sobie zapłacić. Taki już jest, kosztowny i niezastąpiony. Niedawno zyskał sobie miano najbardziej humanitarnego statku powietrznego. Wszędzie tam, gdzie wydarzy się katastrofa, on pierwszy przybywa na pomoc. Niestrudzenie patroluje bezmiar przybrzeżnych wód i bezbłędnie trafia na potrzebujących. Rzadko się zdarza, by łączył sobą dwa żywioły, powietrze i wodę, ale jeśli już służy się morskim ratownictwie, wtedy żywioły muszą mu oddać swą ofiarę, bo taki już jest, szybki i skuteczny. I tu, gdzie broni wstępu przepastna toń, i tam, gdzie nie prowadzą żadne drogi. Jest gotów polecieć wszędzie tam, gdzie człowiek ma jakieś sprawy do załatwienia.
Krótki kurs pilotażu dla dziennikarza telewizyjnego. Moim nauczycielem jest pan inżynier Wiesław Mercik, szef Świdnickiego OBR-u, ale w tej roli pilot doświadczalny. Panie inżynierze, tak żeby poleciał facet taki jak ja, który nigdy nie siedział w śmigłowcu. Od czego zaczynamy?
Zaczniemy od nazewnictwa, żebyśmy mieli wspólny język i płaszczyznę porozumienia.
Dobrze.
Więc tutaj przed nami są pedały.
Tak.
Prawy pedał, lewy pedał.
Tak. Tak.
Tutaj mamy drążek, nazywany drążkiem sterowania okresowego. Po lewej stronie, do pańskiej też również lewej stronie, jest dźwignia, którą nazywamy dźwignią skoku i mocy.
Skoku i mocy. Na końcu to, co pan trzyma w ręce, jest rękojeścią, która steruje przepustnicą gazu.
Dobrze. Rozumiem, tak jak gaz w motocyklu.
Tak jak w motocyklu, gdybyśmy zawiesili śmigłowiec na nitce za oś wirnika, to wówczas, czyli to byłby w tak zwanym stanie zawisu, tak my to nazywamy, wówczas śmigłowiec, naciskając prawy pedał, śmigłowiec wykonałby obrót względem tej osi w prawą stronę.
Rozumiem. Tak. Tak. Dobrze.
Ok? Teraz naciskamy w lewo i się w lewą stronę.
Naciskamy w lewo i obracamy się oczywiście w lewo.
Dobrze. Wychylając ten drążek do przodu, cała tarcza wirnika śledzi za ruchem drążka. Wykonując ten ruch, kąty nastawienia na poszczególnych łopatach zmieniają się jednakowo. Powoduje to taki efekt, że ciąg, czy siła nośna wirnika zwiększa się lub zmniejsza się.
Rozumiem.
Dowcip polega na takim koordynowaniu wszystkimi tymi trzema sterownicami, ażeby śmigłowiec wykonywał to, co pilot chce wykonać. A więc <laughs> to wydaje się bardzo proste, prawda? Gorzej z realizacją.
Proszę bardzo, może pan przejąć stery i wykonywać te podstawowe ruchy. Jeżeli śmigłowiec będzie opuszczał nos do dołu i potwierdzał to wariometr, to proszę ściągnąć drążek na siebie i odwrotnie.
Jasne, próbuję.
Śmigłowiec zakręca w lewo, trzeba wcisnąć trochę prawej nogi i przechylić drążek w prawo, żeby powrócić ponownie na kurs 60 stopni. A dochodzimy do kursu 60 stopni, wykonujemy ruch odwrotny lewą nogą i drążek leciutko w lewo. Ten typ śmigłowca reaguje z opóźnieniem i po prostu młodzi piloci śmigłowcowi muszą się nauczyć poznać jego opóźnienia i reagować z uwzględnieniem ich.
Świetnie, wolę jednak maszynę oddać w pana ręce, trochę się boję.
Światła XX wieku. Spójny, cienki jak igła i mocny jak stal, promień lasera. Pod nim miniaturowa rzeczywistość, plastyczna mapa terenu. A wszystko zebrane po to, by ludziom prowadzącym te maszyny ułatwić życie, a może i uratować życie tym, którzy siedzą w fotelach, pasażerów. Symulatory lotnicze są prawie tak stare jak samoloty. I ciągle prawie tak odległe od rzeczywistości jak dziecinna zabawka na pedały i prawdziwy samochód. Obraz stworzony pamięcią komputera tylko z grubsza przypomina prawdziwy pas.
A prawdziwe schody zaczynają się tutaj. Z kabiny śmigłowca widać przecież więcej niż z samolotu. Niezwykle szeroki kąt widzenia i olbrzymia ilość szczegółów. Oto zadanie na miarę możliwości laserowego promienia. Stworzyć obraz widziany z kabiny śmigłowca, szeroki i bogaty w detale. Strumień spójnego światła omiata trójwymiarową planszę, punkt za punktem. Jasna plamka przesuwa się między domami i drzewami. Napotyka rzeki i mosty. Maluje obraz sztucznego świata pod sztucznym helikopterem. Ruch laserowej plamki jest tak szybki, że oszukuje nasze oczy. Wydaje się, że oświetla wszystko, ale to tylko złudzenie. Specjalne walcowate czujniki śledzą dokładnie każde jej przesunięcie. Śledzą i odbite światło wysyłają do laserowego projektora. Laserowa telewizja dla lotnictwa stała się faktem. I choć jakość obrazu pozostawia jeszcze trochę do życzenia, to przecież plastyczność i wierność tego symulowanego świata przewyższa wszystko, co było dotąd. Trzeba tylko usiąść wygodnie, zapiąć pasy i wziąć w rękę drążek sterowy. Reszta to już sprawa między instruktorem a kandydatem na pilota. Tu katastrofa oznacza co najwyżej skreślenie z listy uczestników kursu. Lista żywych nie ulega zmianie. A wszystko dzięki laserowej magii. I pozostaje tylko pytanie, czy warto się tak trudzić dla urządzenia, które zamiast porządnych skrzydeł ma jakieś śmieszne, wirujące łopaty?
Jedźmy dalej. Przyrządy. Na co trzeba patrzeć i co trzeba wiedzieć? No nie wygląda to specjalnie skomplikowanie, tak?
No, to jest śmigłowiec w sumie bardzo prosty do podstawowego szkolenia lub do bardzo specyficznych zadań. W związku z tym wyposażenie jest raczej ubogie. No, bardzo podstawowe przyrządy to są takie typowe do kontroli lotu prędkościomierz i wysokościomierz oraz busola, czyli są te czyli trzy przyrządy.
Tak. Tak, który trzeba wyzerować oczywiście.
No, znaczy tak, no bo w tej chwili, gdybyśmy chcieli odnieść naszą wysokość lotu do tego poziomu, na którym się w tej chwili, do tego lotniska, na którym się w tej chwili znajdujemy, to że ustawiamy tutaj na 0 i to jest odniesienie.
Jasne. Jedziemy dalej.
Tutaj prędkościomierz. Prędkościomierz. Następnie są, i to jest koniec, jeśli chodzi o przyrządy pilotażowe. Więc no, prymitywne wprost, prawda? Ale to niczym się nie różni od przyrządów, które znajdują się na przykład w samolocie. Dalej, wszystkie tutaj te pozostałe przyrządy służą do kontroli pracy silnika i konkretnie obrotomierz dwuwskazówkowy, pokazujący obroty wirnika i obroty silnika. Tutaj jest ciśnienie ładowania, które określa nam stan mocy silnika.
Tak.
No a reszta to jak widzę, tak jak w samochodzie.
Przyrządy, a potem to są wskaźniki jak w samochodzie. No oczywiście mamy ciśnienie paliwa, temperatura, ciśnienie paliwa konkretnie.
Paliwo, ciśnienie paliwa.
Tutaj może jest taki nowum, które na ogół nie spotyka się w samochodach, na przykład to jest temperatura głowic cylindrów, ciśnienie oleju, temperatura oleju, no i stan ładowania lub rozładowania akumulatora, czyli po prostu alternator, radiostacja, bezpieczniki, pewne włączniki, które włączają na przykład światło pozycyjne, światła antykolizyjne, alternator, akumulator, pompa podająca paliwo, stacyjka tak zwana, czysta samochodowa stacyjka.
Tak. Tak. No i radiostacja tutaj. No, czyli przekręcamy i lecimy dalej.
Świdnik wieża, Sierra Alfa Oscar w powietrzu i z prostej do szóstki, proszę.
Odejść pozwalam, Alfa Oskar wieża.
Alfa Oscar.
Sierra Echo India wieża.
Indiana 5.
W tej chwili lot odbywa się, widać wszystko pod spodem, ale jakie są główne przyrządy nawigacyjne podczas ruchu?
Jedynka Bravo Echo.
Jedynka Eko. Zrozumiałem 11. Podstawowym przyrządem do latania na ślepo jest sztuczny horyzont.
Bravo Echo i proszę nie wtrącać się w korespondencję akurat z innym śmigłowcem.
Wspiera się go prędkościomierzem i radiometrem. I tą zero busolą, która ustala kierunek.
Śmigłowiec jest w części przygotowany do takiego szkolenia właśnie lotu tylko według przyrządów. Wygląda to mniej więcej tak. Na szybach specjalne osłony koloru pomarańczowego, a pilot powinien mieć na oczach coś takiego. Przez te okulary widać przyrządy, natomiast nie widać nic za oknami. Niebieskie i pomarańczowe kolory wzajemnie wygaszają się, dając w efekcie czerni. To jest oczywiście sposób korzystania z przyrządów i nauki lotu na ślepo.
Bravo Echo lądować pozwalam wieża.
Eko.
Czy moglibyśmy może usunąć już te osłony na oknach?
Proszę bardzo. Świdnik wieża, Sierra Alfa Oscar, wysokość 600, w strefie numer 6, zezwól wykonywać zadanie.
Wykonuj Alfa Oskar wieża.
Alfa Oscar.
Widoczność zero. Rejsowe samoloty zawsze jednak znajdują drogę. Jak po sznurku sprowadza je lotniskowy radar. Śmigłowce w odróżnieniu od samolotów pasażerskich pozbawione są radarów. Nie ma ich ani na pokładzie, ani na przypadkowych lądowiskach. A bywa, że śmigłowiec musi polecieć w najgorszych nawet warunkach. Więc gdyby tak gdzieś w maszynie umieścić radar.
Choćby w środku jednej z łopat. Długi falowód z nacięciami to w sumie duża antena. Łopata stała się nadajnikiem i odbiornikiem radarowych impulsów, a że kręci się podobnie jak antena zwykłego radaru. Tak oto powstał pierwszy śmigłowiec, którego wirnik jest równocześnie radarową anteną. Przyrządy nawigacyjne w kabinie pilota zyskały mocne wsparcie. Elektroniczne oko z niezwykłą wiernością i szczegółami godnymi pozazdroszczenia dokładnie kreśli zarysy brzegów rzeki, mostów, ulic, budynków i wszystkiego, co większe od 2 metrów. Związanie anteny z wirnikiem, a nie z chybotliwą, wibrującą i obracającą się kabiną, dało szansę na wyraźny i niezakłócony obraz. Wiązka mikrofal z nadajnika w kabinie wędruje wzdłuż osi wirnika i przez giętki odcinek falowodu do rury w łopacie. Stąd wychodzą radarowe impulsy i tędy powraca echo. Na ekranie przesuwa się obraz Ziemi, tym razem widoczniej. Ale przecież to dopiero pierwsze próby, porównanie oryginału z radarową repliką. Później przyjdzie czas na zastosowanie nowego pomysłu w praktyce, tam gdzie potrzebne jest szybkie działanie i pomoc, a widoczność wynosi 0.
Radar w łopacie, no właściwie nie wiadomo, jak daleko jeszcze ta fantazja konstruktorów może pójść. Chociażby to, co jest na dzisiaj, tak dziwnie wyglądająca maszyna jak ten śmigłowiec. No, kawałek właściwie plastikowego jajka podwieszonego do wirujących łopat. To już jest dzień dzisiejszy. Dzień jutrzejszy nie wiadomo, może to będą śmigłowce o dwóch, trzech wirnikach, o nieograniczonej albo ograniczonej do dwóch ilości łopat, nie wiadomo. Jest to konstrukcja tyleż otwarta, co niedoskonała i w związku z tym będą na pewno powstawały najróżniejsze konstrukcje. Jedno jest pewne, te konstrukcje będą i być może spotkamy się z tym, co będzie łączyło wszystkie zalety samolotu i zalety śmigłowca z jakimś dziwnym, hybrydowym tworem.
Niby samolot, a nie bardzo. Poważne kłopoty z zamocowaniem silników. Śmigła jakby na wyrost. Zresztą jakie tam śmigła? Geometrią bardziej to przypomina śrubę motorówki.
Ale w tym szaleństwie jest metoda. Kontrola położenia łopat jak w helikopterze, przez tarcę sterującą. I ten ruch, nieznany przedtem w lotnictwie. 20 lat trwały prace nad tym modelem, aż nadszedł dzień, gdy przestało być śmiesznie. Podskoczyć i zawisnąć, jak śmigłowiec. 20 lat trwały badania, rok 1977, pierwszy lot ze śmigłami, które nie pracują w kierunku ruchu. Wtedy nikt jeszcze nie wiedział, jak naprawdę zareaguje powietrze atakowane śmigłami pod kątem. Aerodynamiki trzeba się było uczyć na nowo. Rok 1978. Zmiana kąta nachylenia śmigieł w ruchu. Z każdym stopniem zmienia się dynamiczna charakterystyka maszyny. Wtedy nikt nie wiedział do końca jak. Próba szybkości poziomej, 480 km na godzinę, jak niezły samolot. Pora wreszcie na szczegóły. To próbne loty jednego z dwóch eksperymentalnych samolotów Bell XV-15. Lotniczej hybrydy, mówią entuzjaści, chimery, szepcą kpiarze. Dwa przeciwbieżne 7-metrowe wirniki napędzają gazowe turbiny. Masa startowa ponad 6 ton. Szybkość w locie poziomym 550 km na godzinę. Pułap ponad 8 km. Podwójny system sterowania lotem. Te same drążki pozwalają sterować maszyną raz jak śmigłowcem, raz jak zwykłym samolotem, bo XV-15 to pierwsza udana próba połączenia zalet obu tych środków powietrznej komunikacji. Załoga dziś dwóch ludzi. Jutro plus 30 pasażerów. Pojutrze. Pojutrze być może z idei śmigłowca pozostanie tylko idea. Zniknie wirnik zastąpiony przez patrzące w ziemię wyloty dysz odrzutowych silników. A od czasu do czasu w aerodynamicznych tunelach wielkich lotniczych firm pojawiają się latające dziwolągi. Eksperymentalne aparaty unoszą się na eksperymentalnych strumieniach gazu. Coraz dobitniej wychodzi na jaw straszna prawda, że łatwo jest latać szybko, że prościej było przebić barierę dźwięku i ciepła niż tę o nazwie bezruch. Ale próby trwają.
Bywało, że sukces wydawał się o krok. Odchylające płaszczyzny kierują siłę ciągu pionowo w dół. Wisi. Ale nie trzeba oka znawcy, by spostrzec, że to stan krytyczny. Stan dojrzałego jabłka na zwiędniętym ogonku, ślepa uliczka. Więc może tak jak w XV-15. Dwa turboodrzutowe silniki o zmiennym położeniu, jeszcze w formie modelu. Latać ma za 4 lata. Może. A może tak. Główny silnik rakietowy uderza ciągiem pionu w dół. Trzy żyroskopy sterują dziesiątkami korekcyjnych rakietowych dysz. Obłoczki dymu to przejaw pracy systemu stabilizacji. To słynna latająca platforma WASP, dziadek aparatów lądujących z ludźmi na Księżycu. Więc może tak. Helix po grecku znaczy śruba, pteron skrzydło. A wiadomo, że wśród tysięcy ptasich gatunków sztukę zawisu opanował tylko jeden.